Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Zatrzymaj się i żyj to nazwa akcji, w którą zaangażowali się wejherowscy policjanci oraz pracownicy kolei. Głównym celem jest kształtowanie wśród kierowców oraz pieszych uczestników ruchu właściwych postaw na przejazdach kolejowych.
Wejherowscy policjanci wzięli udział w akcji Bezpieczny Przejazd Zatrzymaj się i żyj. Pracownicy kolei wspólnie z policjantami, prowadząc kampanię informacyjną, kształtowali wśród kierowców i pieszych nawyki przestrzegania zasad bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych. Bezpieczeństwo na przejazdach kolejowo-drogowych na całym świecie jest sprawą wszystkich, którzy mogą mieć na to wpływ. Kolei, policji, administracji, samorządów, zarządców dróg, organizacji społecznych oraz wszystkich ludzi dobrej woli. Celem akcji Bezpieczny Przejazd Zatrzymaj się i żyj jest między innymi podnoszenie świadomości o zagrożeniach wynikających z niezachowania szczególnej ostrożności na przejazdach, kształtowanie zachowań i utrwalanie prawidłowych postaw społecznych. W trakcie kampanii przypominano zarówno kierującym, jak i pieszym, że przejazd kolejowy to skrzyżowanie linii kolejowej z drogą, o czym wydaje się wielu kierowców zapomina. Policjanci każdego roku biorą udział w takiej społecznej kampanii.
Niebawem wejdą w życie zmiany dotyczące postępowania wobec kierowców naruszających przepisy prawa ruchu drogowego. Nowelizacji ulega nie tylko kwestia naliczania punktów karnych, ale także klasyfikacja naruszonych przepisów. Niektórych wykroczeń nie uwzględniały dotychczasowe przepisy, teraz będą karane. Jednym z nich jest na przykład ciągnięcie za pojazdem osoby na sankach, nartach, wrotkach lub podobnych urządzeniach.
Od początku czerwca zmianie ulegają kwestie dotyczące postępowania wobec kierowców naruszających przepisy prawa ruchu drogowego.
Zmienia się system przyznawania punktów karnych, po prostu zwiększa się ich ilość za popełnione wykroczenia. W niektórych przypadkach będzie też tak, że dotychczas było to zero punktów, a w tej chwili to już będą punkty karne.
I tak na przykład za parkowanie pojazdu na miejscu dla osób niepełnosprawnych można otrzymać aż pięć punktów karnych. Dotychczas pula punktów karnych za to przewinienie wynosiła zero, ale to nie jedyne wykroczenie, w którym uwzględniono punkty karne lub je zwiększono. Lista jest bowiem długa.
Jazda z dzieckiem bez fotelika albo odpowiedniego urządzenia do przewożenia dzieci, jazda bez, bez zapiętych pasów bezpieczeństwa, rozmawianie przez telefon komórkowy albo pisanie es em esów, czyli trzymanie tego telefonu w dłoni, wjazda na, wjazd na skrzyżowanie, kiedy wiadomo, że nie można go opuścić, Utrudnianie, tamowanie ruchu, przewożenie większej ilości pasażerów w pojeździe, czy jazda bez świateł mijania albo ozdabianie tablic rejestracyjnych, zasłanianie tablic rejestracyjnych. No mnóstwo różnych wykroczeń, dlatego też kierowcy muszą mieć się na baczności.
Zmiany obejmują również przekroczenie prędkości. Aż dziesięć punktów karnych może otrzymać kierowca, który przekroczył prędkość powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Więcej informacji na temat nowego taryfikatora znajduje się na portalu w w w kropka wejherowo dwadzieścia cztery kropka info.
Już w najbliższą sobotę odbędą się wejherowskie biegi w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Chętni mogą zmierzyć się na kilku dystansach. Impreza rozpocznie się już o godzinie dziesiątej przy amfiteatrze.
Lubisz biegać? Nie może Cię zatem zabraknąć dziewiętnastego maja podczas wejherowskich biegów w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Od godziny dziesiątej do jedenastej trwać będzie wydawanie koszulek startowych. Następnie przez pół godziny zawodnicy będą przygotowywać się do biegów. Jako pierwsi startują biegacze na dystansie tysiąc dziewięćset metrów. Tutaj start zaplanowano na godzinę jedenastą trzydzieści. Natomiast dwie minuty później wystartują zawodnicy na dystansie trzy tysiące osiemset metrów, zaś o jedenastej trzydzieści dwie na dystansie pięć tysięcy siedemset metrów. Każdy uczestnik otrzyma promocyjną koszulkę oraz medal okolicznościowy. Biegi mają charakter rekreacyjny, na mecie nie będzie zatem prowadzona klasyfikacja zajętych miejsc. Biegi rozpoczynają się w parku Aleksandra Majkowskiego, tuż obok amfiteatru.
piętnaście drużyn ze szkół wejherowskich w trzech kategoriach wiekowych rywalizowało w turnieju Mini Euro dwa tysiące dwanaście. Rozgrywki piłki ręcznej odbywały się przez trzy dni na boisku przy zespole szkół numer trzy w Wejherowie oraz na boisku Jamajka przy ulicy Partyzantów.
piętnaście drużyn w trzech kategoriach wiekowych rywalizowało w turnieju piłki nożnej Mini Euro dwa tysiące dwanaście. Nazwa nie jest przypadkowa, bowiem nawiązuje do wielkiego finału, który rozpocznie się już ósmego czerwca.
Organizowany turniej tutaj ma na celu propagowanie piłki nożnej wśród dzieci i młodzieży, spędzanie aktywnego czasu oraz wdrożenie do tego wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce.
Organizatorem turnieju jest Urząd Miasta Wejherowa we współpracy z Powiatowym Zespołem Placówek Oświatowo-Wychowawczych, Wejherowskim Centrum Kultury oraz Szkolnym Związkiem Sportowym.
Młodzież ma naturalną potrzebę współzawodnictwa, wystarczy tylko to zorganizować najlepiej, dobrze zorganizować i zawsze będą chętni.
Tak, jak najbardziej. Piłka nożna jest najbardziej popularną dyscypliną, również w naszym powiecie.
Chętnych nie brakowało. Mecze rozegrane zostały systemem każdy z każdym w szkołach gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Natomiast w przypadku szkół podstawowych zostały rozlosowane dwie grupy, a następnie rozegrane mecze o miejsca. I właśnie w najmłodszej kategorii zwyciężyła szkoła podstawowa numer sześć. W kategorii szkół gimnazjalnych zwyciężyło gimnazjum numer trzy, zaś w kategorii szkół ponadgimnazjalnych zwyciężyła drużyna z liceum ogólnokształcącego numer dwa.
W wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.